O czym donosił Bartosz Kwiatek, bardzo Ci dziękuję za tę relację. I na koniec informacji kilka słów o pogodzie. Witam Państwa serdecznie.
Ja chcę poinformować wszystkich tutaj zebranych, że dzisiejsze posiedzenie sądowe jest bezprawne i nie ma pani żadnego prawa.
Proszę pana o wyjście z sali, bo nie udzielony został panu głos.
Nie, proszę pani. W tej chwili, o, już to jest interwencja.
Proszę wyprowadzić pana.
Zgłaszam, proszę państwa, i tutaj dokument, ta pani jest przestępcą.
Przepraszam bardzo.
Panowie, bardzo prosiłbym o poświadczenie pisemne.
Proszę pana. Ale było polecenie przewodniczącego.
W tej chwili nie, to jest bezprawne.
Pan zabrał głos
O, widzicie państwo, tak się właśnie działa i tak było w komisji wyborczej.
bez pozwolenia przewodniczącego rozprawy.
Bo nie ma prawa, ta kobieta jest przestępcą. No co pan mi wyrzuca tutaj siłą? Proszę państwa, widzicie dokumenty.
Sąd pana poproszę o opuszczenie sali.
O, siłą używają. O.
Gwoli informacji, obecna tutaj osoba złożyła wniosek o wyłączenie sędziego referenta rozpoznania sprawy, ponieważ pan, który się przed chwilą wypowiadał, nie jest stroną tego postępowania. Wniosek w dniu wczorajszym postanowieniem został pozostawiony bez rozpoznania.
Dlaczego?
Ponieważ pan nie jest stroną tego postępowania.
Ale jest obywatelem tego kraju.
Nie szkodzi, ale proszę pana, chce pan opuścić tą salę, bo nie został panu udzielony głos.
A dlaczego, proszę pani?
Dlaczego sąd
Bo
Głosu
wysoki
sąd
tylko
straszy
udziela głosu.
dzieci i ryby nie mają głosu, a my mamy głos, proszę pani.
obywateli? Dlaczego obywateli straszy wysoki sąd?
Nie, proszę pana. Proszę się uspokoić.
To jest Ministerstwo Sprawiedliwości, to są sądy i my nie mamy głosu we własnym kraju.
Proszę się uspokoić, bo nie został panu udzielony. Proszę pana wyprowadzić, bo zakłóca rozprawę.
Do czego to dochodzi? Do czego to dochodzi?
Proszę
Przecież to jest rozprawa
To
siadać, jeżeli pan chce
jawna.
jest nasz kraj, to jest nasz kraj.
dalej. Proszę usiąść.
Ja jestem obywatelem tego kraju.
Proszę pana wyprowadzić, albo się pan uspokoi.
Jestem obywatelem tego kraju, proszę pani.
Po odtworzeniu przewodnicząca stwierdza,
Proszę powiedzieć, dlaczego sąd nie rozpatrzył?
iż nagranie... Proszę się uspokoić, bo przeszkadza pan w rozprawie.
Proszę nie krzyczeć, dobrze? Ja nie jestem smarkaczem.
Proszę pana wyprowadzić. Po odtworzeniu przewodnicząca stwierdza, iż zostało odtworzonych kolejno 12 plików zawierających
To wyrzućcie nas wszystkich w takim razie. Już będę siedział cicho.
relacje reporterskie,
Już ja będę siedział cicho.
dotyczące zdarzeń z dnia 20 listopada 2014 roku, mających miejsce przed siedzibą TK.
Dobra, a ja zawsze, żeby dostałem do każdego. Dobra. To pan też wyrzucili?
Czy strony składają w tym miejscu jakieś wnioski? Strony nie składają wniosków. Panie mecenasie, tak?
Czy ten wniosek, który Wysoki Sąd tutaj pomachał kartką papieru, czy on mógłby zostać ujawniony?
Proszę pana, tak jak sąd powiedział, wpłynął do akt sprawy wniosek osoby, która nie jest stroną tego postępowania. Wniosek o wyłączenie sędziego może złożyć strona tego postępowania. Dlatego wniosek nie został pozostawiony bez rozpoznania.
Rozumiem. Rozumiem, ale skoro wpłynął do akt sprawy, a ja należę do tej sprawy, w związku z tym, rozumiem, należy mi się dostęp do tego wniosku.
Proszę pana, wniosek wpłynął w dniu wczorajszym. Ma pan prawo zapoznać się z tymi aktami sprawy w każdym czasie, za wyjątkiem 2 dni przed rozprawą i 1 dnia po rozprawie. W każdym czasie w punkcie obsługi intersądu. Każda strona tego postępowania. Czy jeszcze jakieś pytania?
Wysoki Sądzie, bo ja składałem ten wniosek na ostatniej rozprawie, tak?
No właśnie, sąd się zamierzał zapytać, czy pan podtrzymuje mecenas wniosek, który pan złożył poprzednio?
Właśnie. Tak, o stworzenie tego fragmentu 3-minutowego bodajże.
Całe nagranie ma 20 minut. W takim razie zarządzam w tym miejscu przerwę
Może jest 10 minut?
20-minutową.
O, tak, 20 minut. No to dobrze,
Dziękuję.